Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, czy ktoś z Państwa zna taki serial Rodzina Soprano? Jest to serial, który był tam kilkanaście lat temu na topie i opowiada on losy rodziny Soprano, w której główną rolę gra Tony Soprano, który jest szefem, no, czy mafii, czy gangu, czy grupy przestępczej z New Jersey. <laughs> New Jersey. New Jersey. Chyba tak się mówi. Proszę mnie poprawić. No, na pewno znajdzie się nie jedna osoba, która będzie z rozkoszą chciała poprawić i wskazać błąd. Ale tak poważnie mówiąc, um, chciałbym Państwu powiedzieć, że w tym serialu, a także i w innych, ale ja tak innych tak średnio znam, natomiast Rodzinę Soprano często oglądałem. Lubiłem ten serial i lubię i chcę obejrzeć jeszcze, jakby ktoś z Państwa był ciekawy, jest film, w którym ten Tony Soprano jest pokazany jako młody chłopak, jak on się staje tym szefem mafii. No mam Netflixa, ale na Netflixie tego nie ma. Zresztą będę dzisiaj albo jutro rezygnował z Netflixa i wykupię sobie albo H B O, albo jakąś inną ofertę. Jeśli Państwo by mieli jakieś ciekawe informacje, co warto wykupić, to bardzo proszę, bo tak miałem za sześćdziesiąt złotych i ja mam u siebie na kompie, moja przyjaciółka ma na dole w telewizorze, więc głównie tam w sumie oglądamy filmy, no ale już się trochę to przyjadło. Wszystko co było to, znaczy na pewno nie wszystko, ale większość obejrzałem i nie ma takich fajnych rzeczy, hitów, które chciałbym obejrzeć. Szanowni Państwo, w Rodzinie Soprano było pokazane, jak Tony Soprano, ale też jego koledzy, przyjaciele w cudzysłowie, no bo wiadomo, w grupie przestępczej, no jak można mieć przyjaciela w kimś, kto słabszym osobom kradnie pieniądze, zabiera im szansę na lepsze życie, przez to też niszczy rodzinę, no bo jeśli okradną ojca, on wejdzie w jakieś kredyty, no to dzieciak zamiast pójść na dobre studia, mieć szczęśliwego ojca, zadowolonego, dumnego, to ma rozpitego, rozpity nerwowy wrak człowieka, więc to takie mówienie, że złodziejstwo to tam w sumie nic złego, a to czasem i niewielkie złodziejstwo doprowadza do zniszczenia całej rodziny, także dziecka, które potem, mając taki przykład w domu, może pójść w jakieś przestępstwa, w narkotyki. Także, szanowni Państwo, tam była taka scena, że oni na przykład, jak ktoś się miło zachowa, ktoś coś miłego powie. Oni wyciągali, mieli plik banknotów. Z tego co ja pamiętam, to chyba była taka specjalna spinka metalowa i tam były banknoty i zawsze wyciągał tam dziesięć dolarów czy dwadzieścia, już nie pamiętam ile było, i tak dawał. To był taki, to był taki no, taki gest, tak? Bon ton s'il vous plaît. Coś takiego no, français ouais, że no, nawet nie wiem jak to opisać, no to było takie trochę i wieśniackie, ale i fajne, no, że szedł, miał, miał te pieniążki w ręku, pieniążki się mówi, a nie pieniążki, pieniążki, i on tak po prostu dawał, jak ktoś był miły, coś tam mu przyniósł. Nie mówię tutaj o napiwkach dla kelnerów czy dla osoby, która odprowadza samochód przed restauracją, tylko oni po prostu o tak dawali. I to było takie, gangsterzy się w ten sposób dowartościowywali. Nie wiem, czy tak jest w rzeczywistości, ale podejrzewam, że coś w tym stylu musi być, ponieważ ludzie lubią dostawać prezenty, a są ludzie, którzy lubią je dawać. Ja na przykład lubię dawać prezenty ludziom. Jak mam, miałem jakieś tam latareczki małe czy coś, no to, to sporo porozdawałem. Ja lubię po prostu dać komuś prezent, widzieć, że ktoś jest zadowolony. Lubię to, no każdy chyba człowiek się wtedy lepiej czuje. Ale nie można oczekiwać na wdzięczność, bo człowiek może się rozczarować, więc trzeba oczekiwać, że nic za to nie dostaniemy. Robi się to dla samej satysfakcji i właśnie nagrodą za prezent jest to, że się lepiej czujemy. Ludzie, żeby lepiej się czuć, robią straszne rzeczy często. Na przykład hejter, żeby się lepiej poczuć, żeby podnieść, jak to się mówi, wibrację, poziom energii, po prostu poczuć przyjemność, rozluźnienie, fajne emocje, to musi komuś krzywdę zrobić. A tutaj można dać komuś mały prezencik i już się człowiek lepiej czuje. A ktoś inny idzie na dłuższy spacer i też super się czuje, na przykład ta euforia biegacza. No jest też euforia nie tylko biegacza, ale i ruchacza. <clears throat> No faktycznie istnieje. To ja nie wiem. Kolega tak mówił. Podobno tak jest. Kolega mówił. Więc mi się to podobało. Mimo że to jest trochę wieśniackie, burackie można by powiedzieć, <laughs> ale takie chodzenie właśnie z tym klipsem i z tymi banknotami, <laughs> tak wyciąganie rączką tych banknotów i tak dawanie innym. Nie wiem, czy Państwo też współczują tę wizję, którą Państwu teraz przedstawiam. No ale to jest fajne takie, no. Mi się to podoba. Uśmiecham się od razu pod wąsem, którego nie mam. Ale kiedyś zapuszczę, na pewno jak już się skończy to wszystko, będę sobie mieszkał w jakimś domku, daleko od cywilizacji, to sobie zapuszczę ekstra wąsy. Brody nie, tylko takie sumiaste będę miał wąsy jak no, dawni szlachcice. Może sobie nawet warkoczyki na ich końcu zrobię, jak urosną.
Szanowni Państwo, więc dlaczego ja o tym mówię? Ano dlatego chciałbym powiedzieć o YouTube. Każdy, kto mnie słucha, raczej na pewno korzysta z YouTube'a. Korzystamy też z innych portali. I pamiętajmy, że twórcy na YouTube mają, mają coś, co mogą dostać od nas. Są to lajki, czyli łapka do góry i łapka do dołu. Jeśli kliknie się łapkę do dołu, to teraz tego nie widać, ale no jakby wiadomo, no to spada w dół. Oceniamy negatywnie daną osobę, dany materiał. Ale jeśli klikniemy łapkę w górę, to znaczy, że szanujemy tę osobę, doceniamy artykuł. Przepraszam, nie artykuł, tylko audycję czy jakiś film. Nie musimy szanować tej osoby, ale doceniamy, że to, co zobaczyliśmy, to, co usłyszeliśmy, jest fajne, podoba nam się, jest wysokiej jakości. Wysokiej jakości kości mi się zrymowało, bo ćwiczę rymy teraz, chcę zostać słynnym hip-hopowcem, słynnym raperem. Od wielu lat już ćwiczę i kiepsko to wychodzi, ale przypomniał mi się dowcip. Jest egzamin na studiach. Jest student i studentka i profesor zadaje pytanie. Z jakiej tkanki jest no zrobiony, nie, stworzony, no z jakiej tkanki jest penis? No i student chyba odpowiada z tkanki miękkiej, a ta studentka patrzy się oczywiście, że z tkanki kostnej. No i profesor mówi do studenta, pan zdał, a pani się tylko wydawało. Hi, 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 hi. Dobra, śmiejemy się, przerwa na śmiech, wracamy do audycji. Szanowni Państwo, szacunek i swoją wdzięczność twórcy za to, że coś zrobili, za to, że coś pokazali nam, coś nas nauczyli, dali nam rozrywkę. Można właśnie dać łapkę do góry, ale można też kliknąć przycisk subskrybuj. Potem ta liczba subskrybentów to jest coś, czym twórca może się pochwalić. Na przykład ktoś mu mówi, a ty jesteś taki H i K i ten, a on mówi, a ja mam dwieście tysięcy subów. I cisza. I wygrywa, wygrywa starcie. Oczywiście to takie było pół żartem, pół serio. Ilość subskrypcji. Ja mam na przykład dwanaście tam tysięcy z hakiem. Jest jeszcze taki wskaźnik jeden, który jest w wejściach, tam mam parę milionów, ale go widać, jak się kliknie w informacje. Po prawej stronie są informacje, klikacie i tam jest liczba wyświetleń plus, tak jak mówi nazwa, informacje o youtuberze.
YouTuberzy w kamperze. O, rym. Szanowni Państwo, więc subskrypcje i lajki. I teraz bardzo fajną rzeczą, jeśli mm, uczymy się świadomości bogactwa, świadomości obfitości, świadomości obfitości, o, coś do rymu mi przyszło, ale niegrzeczne, nie będę Państwu mówił. Więc jeśli komuś dajemy subskrypcję, dajemy lajka, czyli klikamy tę łapkę do góry, to wtedy my coś komuś dajemy. Dajemy prezent. Człowiek, który coś daje, no to albo jest prostytutką, <laughs> albo ma poczucie obfitości. No bo jeśli ktoś nie ma, to nie da. No z czego ma dać, jak nie ma? Więc jeśli Państwo naprawdę są w kiepskiej sytuacji finansowej albo w średniej, to zawsze możecie coś komuś dać. Coś, co jest naprawdę prezentem. Coś, co się liczy dla tego twórcy. To jest prezent, to jest dar. Możecie być Państwo jak ten Tony Soprano i właśnie w lewej łapce pulchnej trzymać banknoty tak w tym spinaczu, w tym, nie wiem jak to się nazywa, taka jest, no tak jak to wygląda, tak jakby był nie spinacz, tylko taka do włosów, co nasze kochane kobitki używają, czyli taka, no taki w kształcie litery U, takiej mocno zniecionej. Zresztą są chyba różne rodzaje, trzeba by pochodzić po necie, po Allegro zobaczyć. I tam są te banknoty. No i wyjmujesz drugą pulchną łapką i dajesz. Ktoś się uśmiecha, jest super, błogosławi ci. Nieważne, że te pieniądze zostały komuś zabrane, kto ma zniszczone życie, płacze, rozpacza, jego życie jest złamane, no ale on za to pulchnymi łapkami rozdaje banknociki. Tego już nie widać, tych łez innych ludzi. Więc to jest właśnie taka świadomość bogactwa. Stać mnie, stać mnie, rozdaję lajki, rozdaję subskrypcje, bo mnie stać, bo mam, bo daję prezent. Czemu Państwu o tym mówię? Ano dlatego, że to rozwija świadomość obfitości. Po pewnym czasie takiego działania naszą podświadomość da się przekonać, że coś mamy, no bo skoro dajemy, to mamy. Podświadomość to traktuje tak, jakbyśmy mieli troszkę dobrobytu. Nie będę Państwu mówił, jaka jest ezoteryka, bo to możemy rozpatrywać to, co się dzieje, te dawanie lajków i subskrypcji z punktu widzenia ezoteryki, ale też z punktu widzenia zwykłej psychologii, której jestem studentem pierwszego roku, na razie, a niedługo już drugiego. Daj Panie, chyba dobry Boże, jeszcze się okaże wszystko. To z punktu psychologicznego jest to dobrze, bo się lepiej czujemy. Człowiek, który daje komuś prezent, lepiej się czuje. Tak ma większość ludzi, że jak coś dajemy, to mamy taką fajną energię, taka lekkość się pojawia. Stać mnie, stać mnie, tu daję, temu daję, tamtemu daję, lajki są zadowoleni, bo mnie stać. Stać mnie, żeby uśmiechy wywoływać na ryjkach fajnych ludzi.
I dla mordeczki, i dla mordeczki jakiegoś lajkora, i dla dobrej mordeczki, i dla dobrego ryjka subskrypcję i dajemy. Proszę sobie to przemyśleć, bo to może wpłynąć i proszę tego nie traktować jako, że to jest marginalne. To naprawdę takie ćwiczenie ma swoją moc. Nie żałować oczywiście, jeśli ktoś nie lubi jakiegoś twórcy, no to niech nie daje, no to wiadomo, o co chodzi. Ale ja na przykład jak widzę, są jakieś kotki, tak? No teraz oglądam bardzo często TikToka na komórce. Jakieś kotki są, zwłaszcza lubię oglądać koty, zwierzaki, fajne są bardzo filmy, strasznie mnie to śmieszy. To tam są takie serduszka, no to te serduszka klikam. Ale jak widzę na YouTube, jest jakaś kabaret, jest jakiś kawał opowiedziany, ktoś jakąś historię opowiada, ktoś coś tłumaczy. Czyli ten ktoś sprawił, że nawet przez kilka chwil miałem uśmiech na twarzy, poczułem się wyluzowany, poczułem się lepiej, nawet przez parę sekund. To on już mi coś dał, ten człowiek, czy to kobieta, czy chłop, ten człowiek mi coś dał, sprezentował mi pewną przyjemność, ja mu też dam przyjemność, bo mnie stać. Więc daję tak jak Tony Soprano, wyciągając tymi pulchnymi dłońmi te banknociki, to ja daję właśnie też takie, oddaję takie poczucie wdzięczności, bo mnie stać. Bardzo fajne ćwiczenie. Proszę spróbować to zrobić na kanałach, które Państwu dają jakąś przyjemność i obserwować swoje emocje, swoje reakcje. Wzrasta świadomość dobrobytu. Może się wtedy człowiek, który uważa, że jest biedny, który się boi biedy, może zauważyć, że w tym, w tym rejonie jakby odczuć, bo mamy różne rejony, no ja to tak nazywam rejonizacja, że myślimy, no znaczy mamy związki rodzinne, związki z partnerami, partnerkami <laughs> albo z oboma nadal, no nowoczesność, tak? Teraz się żyje. Jak to mówią, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Tak więc taki rejon życia, gdzie są finanse, może się poprawić nasze widzenie samego siebie. Kiedy widzieliśmy samego siebie jako bidoka i człowieka, który nic nie może, więc te ćwiczenie sprawia, że lepiej się poczujemy, będziemy mieli lepszy obraz samego siebie we własnej głowie. Także, szanowni Państwo, to chyba na tyle. Wpłać Boże, z Panem chyba dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom i miłego wieczorku, tygodnia i życia. Pozdrawiam serdecznie, dobranoc, cześć.